Cześć, nazywam się Klaudia Majewska i jestem stylistką. Temat, jaki wybrałam na dziś, to jak stworzyć stylizację monochromatyczną z bazowej wełnianej sukienki. Zasada jest bardzo, bardzo prosta, mianowicie do bazy należy dobrać interesujące w kształcie, fasonie, kolorze, strukturze rzeczy, które sprawią, że cała stylizacja nie będzie zwykła i poprawna, tylko wiecie, nabierze takiego charakteru, modowego charakteru. Ja dziś wybrałam dla Was bardzo unikatową skórzaną kurtkę vintage, kowbojki oraz mega fajną torebkę, która naprawdę uważam, że zawsze robi robotę w stylizacji. Jak zauważyliście, cała stylizacja dzisiaj będzie w kolorze czarnym. Inne akcenty kolorystyczne zostawmy sobie po prostu na inne filmy. Dobra, to ja już może ubiorę kurtkę.
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
Kurtka posiada takie marszczenia w talii, co oczywiście wpływa optycznie korzystnie na proporcjonalność naszej sylwetki oraz, jak zauważyliście, dosyć sporo są powiększone tutaj ramiona, a to za sprawą sztucznego futra. Mam wrażenie, że właśnie tutaj te wcięcie w talii w postaci tego marszczenia kurtki, a tutaj gdzieś tam, no wiecie, taka szerokość tych ramion właśnie buduje taką proporcjonalność sylwetki i dodaje takiego fajnego charakteru modowego. Co do butów, nie wybiorę dzisiaj klasycznych kozaków, ponieważ pamiętajcie, że budujemy dzisiaj unikatowy styl, dlatego zdecydowałam się dzisiaj na wcześniej wspomniane już kowbojki.
Let's keep this going on and on.
Ok, na koniec zostało już tylko założyć torebkę i już mamy gotową stylizację. I jak Wam się podoba efekt końcowy? Jeżeli chodzi o biżuterię, to już nic więcej nie dodawałam, ponieważ uważam, że aktualne kolczyki są wystarczające. Dajcie proszę znać, bo ja uważam, że zadanie, które mieliśmy dzisiaj do wykonania, zostało wykonane. Osiągnęliśmy unikatowy charakter stylizacji, po prostu taki, wiecie, bardziej modowy wyraz. Monochromatyczność stylizacji poprzez zastosowanie takiego, wiecie, mocnego koloru i ciekawe wykończenie całości z niebanalnymi elementami. Myślę, że naprawdę jest to widoczne. Mi się na przykład bardzo podoba. Mam nadzieję, że popieracie moje zdanie. Piszcie koniecznie coś w komentarzach. To do zobaczenia, do następnego. Cześć!
Keep that free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. The right vibes and the tan.